To jeżeli chodzi o inwestycje, moim zdaniem ta inwestycja drogowa, która jest przewidziana w budżecie powiatu kolneńskiego, mówię tu o ulicy Kolejowej, ona może być zagrożona, bo tak jak rozumiem, zarząd powiatu liczył na to, że z programu przebudowy dróg lokalnych, czyli z tak zwanych, popularnie mówiąc, schetynówek, pozyskamy środki finansowe. W tej chwili nie mamy pozytywnej decyzji w tej sprawie. Być może, że w przypadku, gdy te przetargi w gminach i powiatach, które otrzymały środki na budowę dróg lokalnych, będą rozstrzygnięte za niższe ceny, to środki finansowe się na naszą drogę znajdą. Na dzień dzisiejszy, z tego co liczyliśmy, tam zdaje się 17 dróg powiatowych uzyskało dofinansowanie, droga nasza powiatowa, ulica Kolejowa była na 23. miejscu. Jeżeli chodzi o inne inwestycje, to również jeżeli chodzi o remont naszego tutaj pomieszczeń po bursie, nie przepraszam, bursie, tylko stołówce, to tutaj wiem, że pewne zmiany zaistnieją i będzie konieczna korekta tego planu finansowego. Na temat remontu będziemy ten temat, ten problem będziemy omawiać podczas dzisiejszej sesji w innym punkcie. Wiemy również, że trzeba będzie jakieś drobne korekty dokonywać w związku z takimi przedsięwzięciami, które podejmujemy na bieżąco, między innymi z wykonaniem planu rozwoju lokalnego. Te wszystkie zmiany, propozycje będziemy zgłaszać na następnych sesjach, a dzisiaj zwracam się do Państwa radnych o to, żeby ten budżet został uchwalony w takiej formie, jak to przedstawiliśmy Państwu na komisjach i zgodnie z opinią, jaką uzyskaliśmy z Regionalnej Izby Obrachunkowej. Dziękuję.